Hej, hej moi drodzy. Witam was bardzo serdecznie. Jak pamiętacie, walczymy z Sarenem Suwerenem. Kurde, one sobie nieźle radzą. Bardzo dobrze. Dali, bardzo dobrze. Kurde, ale nie jestem w stanie mu tarczy ściągnąć za bardzo. Kurde. Znowu mi przegrzał uzbrojenie. Dobra, ta broń jest tak beznadziejna. Jest chyba pierwsza tierowa broń w ogóle. Ale chodzi o to, żeby po prostu zadawać mu damage, dopóki się nie odblokuje karabin. Dobra, jest i suweren. Pytanie, czy to jest bardziej forma organiczna, czy syntetyczna? Ale chyba syntetyczna, bo przy amunicji syntetycznej bardzo ładnie mu życie schodzi. Chociaż raczej ciężko tu mówić o jakimś... O organicznej formie, jak tu więcej to jest formy. Dobra, jest suweren, lecą pociski. Au!
Suweren jest zbyt silny! Musimy się wycofać!
Odmawiam. To nasza jedyna szansa. Za wszelką cenę dopadnijcie tego potwora.
Dobra, musimy tutaj... Wow, on znowu ma pełne hubs, pełną energię. To niedobrze, bardzo niedobrze. Pełne tarcze. Wow, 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 wow. Dlaczego ja nie mam Mako? Jak fajnie by było tutaj z Mako teraz. No, prawdopodobnie gdybym zniszczył suwerena, zaczekał na atak na suwerena, nie miałbym tej walki z tym bossem, tak mi się wydaje. A tymczasem teraz ja jakby bezpośrednio muszę pokonać systemy z suwerena, które przejęły kontrolę nad ciałem Sarena. Tali, to nie jest najlepszy moment, mówię ci. Słońce.
Moment, w ogóle... Dlaczego w ramach oddziału... Nie to. Ekwipunek. Półpłaszczowe uszczelnienie krionaboje. Dobra, weź wszystkie, nieważne. Liara. No właśnie, ty możesz strzelać z karabinu, ty masz całkiem niezły karabin. Ty masz całkiem niezłą strzelbę. Dobra, ale z karabinu ona nie może strzelać. Ale Tali przecież może strzelać ze strzelby naturbiać. Czyni go niewrażliwym na obrażenia. Tarczą przeciwnika. Przez ten krótki okres czasu mogę po prostu do niego naparzać jak głupi. Łauć. Czy ja już mam jedność? Nie, jeszcze nie mam. Jeszcze nie mam jedności. Nawet za bardzo nie ma możliwości przypięcia się do osłon. Jakichkolwiek. Kurde, skacze małpiszon jeden. Dobra, ale jest szansa na to, że go już dopadnę teraz. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Kon mnie wkurza. Dobra. Rozpadł się. No i tak powinni go zostawić od razu. No, suweren się rozwalił.
Osłony padły! Teraz mamy szansę!
Walimy wszystkim, co mamy.
<laughs> Proce!
Trzymać się Ma jego skrzydła. Wchodzimy!
Ja balistycznie go trzasnął. No genialnie, genialnie.
Uciekamy!
<laughs> Nie no Shepard, jak na to wpadłeś?
Znaleźliśmy ich! Są tutaj!
To już koniec. Jesteście bezpieczni. Gdzie jest Shepard?
God damn it. Ej, co wy chcecie mi powiedzieć, że ta postać, którą ja miałem zamiar przejść całą grę, to nie dała rady? No bo już się przestraszyłem, że nie dała rady. To było w gruncie rzeczy smutne, nie? Uciekamy.
Ambasadorze, kapitanie, komandor Shepard. Zebraliśmy się tu, by docenić ogromny wkład Przymierza w wojnę przeciwko suwerenowi i getom.
Wielu ludzi straciło życie w walce o Cytadelę. Wielu dzielnych żołnierzy poległo, byśmy my, Rada, mogli żyć.
Nie istnieje większe poświęcenie. Wspólnie z wami opłakujemy stratę tych szlachetnych kobiet i mężczyzn.
Rada ma wobec was dług wdzięczności. Dług, którego nie będzie w stanie nigdy spłacić. Ocaliliście nie tylko nas, ale też miliardy innych przed suwerenem i żniwiarzami.
Komandorze Shepard, wasze postępowanie stanowi symbol tego wszystkiego, czym jest ludzkość i przymierze.
I chociaż nie możemy przywrócić do życia zmarłych żołnierzy, możemy oddać im cześć naszym postępowaniem.
Ludzkość udowodniła, że jest gotowa stanąć w obronie galaktyki. Udowodniliście, że jesteście godni, by do nas dołączyć i ramię w ramię służyć z nami w Radzie Cytadeli.
Radni, w imieniu ludzkości i przymierza, dziękujemy wam za to prestiżowe wyróżnienie i przyjmujemy je z pokorą.
Będziemy potrzebować listy kandydatów, którzy mogą objąć w Radzie miejsce przeznaczone dla ludzkości.
Zważywszy na wszystko, co się wydarzyło, jestem pewna, że wasza sugestia będzie dobrze przemyślana, komandorze. Popieracie któregoś z kandydatów?
Potrzebujemy kogoś, kto będzie miał odwagę bronić swoich przekonań. Kogoś takiego jak kapitan Anderson.
Jego? Raczycie żartować. Anderson umie tylko walczyć.
Tylko w dyskusjach z panem, ambasadorze. Tylko z panem.
Jesteście pewni, komandorze? Kapitan to żołnierz, a nie polityk.
Nie o to chodzi.
W Cytadeli jest już i tak zbyt wielu polityków. Przyda się tu ktoś taki jak kapitan.
Sądzę, że to doskonały wybór. Rada przyjmie go z otwartymi ramionami, o ile kandydat wyrazi zgodę.
Czuję się zaszczycony. Jako przedstawiciel ludzkości zrobię wszystko, żeby pomóc Radzie odrobić straty.
Klęska suwerena to początek nowej epoki, zarówno dla ludzkości, jak i Rady.
Suweren stanowił jedynie straż przednią. Flota żniwiarzy i tak przybędzie. Setki, tysiące statków. Muszę się dowiedzieć, jak je powstrzymać.
Shepard ma rację. Ludzkość jest gotowa podjąć się tego zadania. Wspólnie z siłami Rady stawimy czoło każdemu wyzwaniu. Kiedy nadciągną żniwiarze, musimy działać razem. Stawimy im czoło i odeślemy z powrotem w próżnię, do dziury, z której wyleźli.
Okej, moi drodzy, zatem to tak się kończy. Część pierwsza. Zrobiłem odwrotnie do tego, co zrobiłem grając po raz pierwszy. Za pierwszym razem nie uratowałem Rady. Skupiłem się na suwerenie. Natomiast wiem, że w drugiej części, jeżeli zaczynalibyśmy od nowa, Rada zginęła. Właśnie podjęte zostały działania takie, jak ja podjąłem za pierwszym razem, czyli Rada zginęła i ludzie dowodzili Radą, przejęli kontrolę nad Radą i Udina był głównym tym w Radzie. Natomiast jestem ciekaw, do czego teraz doprowadziły moje, jakie konsekwencje będą w dwójce tego, że ja zaanonsowałem kapitana Andersona na to stanowisko, plus Rada żyje. Jak to będzie poprowadzone? Jak to się odbędzie? Zastanawia mnie jeszcze kwestia Liary w drugiej części, jak i Ash. Jak to będzie rozwiązane, bo one obie walczyły o serce Sheparda. Natomiast ja wybrałem Liarę. Wiem, gdzie Liara skończyła w drugiej części. Jestem ciekaw, czy to pójdzie ponownie w tą samą drogę, tą samą stroną. W każdym razie, moi drodzy, to było na tyle, jeśli chodzi o pierwszą część. Mam nadzieję, że wam się podobało. Cóż, ja zabieram się pomału za nagrywanie części drugiej. Chociaż na pewno już nie dzisiaj, bo już mamy 2:30 rano. Jeżeli ktoś nie chciałby mi uwierzyć, że jest ta godzina, to otóż przedstawię wam dowód w postaci zegarka. Gdzie tu jest zegarek? Proszę bardzo. Akurat jest lustrzane odbicie, ale jak sobie przy tego to jest 2:34. Też może jakbym do góry nogami pokazał. Spróbujmy. Zabawmy się kamerą. Lustrzane odbicie. No nie. Jeden kij jakbym wam nie pokazał, to i tak będzie źle. W każdym razie 2:34, więc na pewno nie dzisiaj, ale jutro, właściwie w późniejszej godzinie na pewno za to się zabiorę. Będziemy nagrywali tak jak ostatnie dwa czy tam trzy materiały w tej samej jakości. Mam nadzieję, że jakość jest o wiele lepsza i zauważacie różnicę przy nagraniu. Ogólnie co do samej gry, na pewno nie raz jeszcze do niej wrócę, bo gra jest bardzo fajna i przejście jej nawet dwukrotnie nie daje pełni tego, co można w niej, co można z niej wycisnąć. Jeszcze wielu rzeczy nie zrobiłem. Chociażby tego, że można było porozmawiać na końcu z Sarenem, spróbować wykorzystać To, że jesteśmy w 100% dobrzy lub w 100% źli, czyli że przekonać go do tego, żeby odstąpił od tego. Zastanawia mnie, co by wtedy się stało. Zatem mam kolejny powód do tego, żeby wrócić. Również przejście tej gry jeszcze raz, ale tym razem wybierając jako partnerkę Ash. Też jestem ciekaw, bo dwukrotnie wybrałem Liarę. Nie wiem, jakieś takie skrzywienie w tą stronę, chociaż Liara mi się wydaje o wiele przyjemniejszą postacią niż Ash, ale dla samej zabawy na pewno jeszcze raz ją przejdę i tym razem wybiorę Ash. Proszę bardzo. Kimberly Brooks jako Ashley Williams. Tu mamy kto podkładał głos. Jennifer Hale jako Commander Shepard, jako kobieta. Ali Hills, Lia Razzoni. Proszę bardzo. I Mark Meer jako Commander Shepard mężczyzna. Tutaj mamy kto kogo podkładał z tych głównych postaci. W każdym razie, tak jak mówię, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o tą grę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że dwójka również wam się będzie podobać. I cóż, pamiętajcie o tym, żeby udostępniać moje materiały, wspominać o mnie na przykład swoim znajomym, gdyż tak naprawdę kanał rozwija się z waszą pomocą. Głównie to wy rozwijacie ten kanał. Cóż, to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia następnym razem. Pa, pa.